Mam w jakimś sensie, tak jak kiedyś Morawiecki był moim doradcą, nie był tam jakoś szczególnie przydatny i skuteczny, ale doczekałem się tego momentu, kiedy jest przydatny i skuteczny. To znaczy nie ma dnia, żeby nie walnął kulą w płot. Więc, panie premierze, pan słyszy, wszyscy chcemy więcej pańskich filmików. To nas też przybliży do tego momentu, w którym będziemy naprawdę z satysfakcją patrzyli na wyniki wyborów. Sprawa jednak jest poważna. Pan premier Morawiecki postanowił jakby skorzystać z tego pretekstu, nakłamać, jak często mu to się zdarza, na temat Ostródy, na temat tego, czyja decyzja doprowadziła do rozwiązania pewnych struktur.